Dzień dobry. Dziś chciałabym zaprosić Was do wysłuchania fragmentu książki Fałszerze pieprzu Moniki Sznajderman. Czy możliwe jest prawdziwe ocalenie z Holokaustu? Dostępne świadectwa zdają się temu przeczyć. Pozostaje mi tylko ratująca, zbawienna wiara, że jesteś wyjątkiem. Że tobie jednemu się udało. Bo choć wiem, że nosisz i zawsze nosić będziesz w sobie Auschwitz, muszę wierzyć, że przynajmniej do pewnego stopnia, zarówno fizycznie, jak i moralnie, odniosłeś nad nim zwycięstwo. Muszę wierzyć w twoje słowa, że potrafiłeś na tyle wyzwolić się ze wspomnień, by móc normalnie żyć i że nigdy nie myślałeś o zemście. Muszę wierzyć, że oświęcimski numer na twoim przedramieniu nie stanowi, jak dla Amerygo, całego sensu twojego istnienia i że inaczej niż Amerygo opuściła cię uporczywa pamięć ofiary. Muszę wierzyć, że jesteś wolny od poczucia wstydu, który według Primo Leviego nie odstępuje tych, co ocaleli. Czują się oni bowiem w pewnym sensie gorsi, nie tylko w stosunku do najlepszych, tych, którym prawość uniemożliwiała przystosowanie, lecz również w stosunku do anonimowej masy pogrążonych, których śmierci nie sposób nawet nazwać śmiercią. Muszę wierzyć, że przynajmniej czasami nie dzielisz z Eliem Wieselem poczucia winy wyrażonego słynnymi słowami: żyję, a więc jestem winien. Jestem szczęśliwa, że Auschwitz nie dopadło cię po latach, jak Dawida Rosenberga, Paula Celana, Primo Leviego, Bogdana Wojdowskiego i wielu innych, pod postacią szaleństwa i samobójstwa, niczym odroczony wyrok śmierci. Zebraliśmy się ostatnio razem z okazji twoich urodzin. Wnuki, prawnuki. dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku byłem sam jak palec. Powiedziałeś z jakimś nieśmiałym, jak zawsze ty, niedowierzaniem. A dzisiaj spójrzcie. Dzisiaj odbudowałem rodzinę. Dziękuję.